Ok, krótka prezentacja jeszcze raz wszystkich trybów, bo tam ucięło filmik, trochę długo trwało. Będę się starał też przy okazji wyjaśnić, bo kamera może przekłamywać. Teraz mamy pojedynczy błysk. Oczywiście tutaj trzeba pamiętać, że tutaj zmieniamy tryby. Nie wiem, czy tu był guzik, czy, czy nie, ale możliwe, że po prostu tak to jest specjalnie zrobię, zrobione, żeby nikt tam nie grzebał i nic tutaj nie wystawało. Ale można tutaj wsadzić jakiś, jakiś grzybek. Po prostu jednym puknięciem zmieniamy tryb. Lampa też ma jakby taką prezentację całego patternu, czyli najpierw jest prezentacja, w tym wypadku krótki błysk, chwila przerwy i później lampa mruga już bez, bez tej przerwy. Jak gdyby od, oddzielenie patternu, jeżeli na przykład są dwa <clears throat> jakieś błyski szybkie, błyski wolne, to po prostu jest taka jakby zaprezentowanie tego trybu i, a, i później lampa pokazuje go dalej. Podwójny. Jak dla mnie za wolne są te tryby, ja bym je podkręcił tak o pół, o pół raza lub nawet dwa razy szybciej, żeby było pa, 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 pa. Tak jak ma Elektra L B X lub Strobos, podwójny szybki. Żeby było, to jest za wolno troszeczkę dla mnie. Potrójny błysk. E, amerykański Whelen, czyli e, trzy błyski, dwa szybkie i trzeci długi. E, cały czas lampa mruga wibrującym światłem. Nie wiem, czy to kamera raczej nie będzie tego nie wychwyci. Po prostu kamera e, cały czas wibruje, e, tak jakbyście włączyli Elektrę L B L na non-stop <clears throat> wibracji, bez, bez przerwy. E, Te diody, te diody są naprawdę bardzo jasne. E, Z, dlatego one mają przeważnie taki kształt właśnie okrągły, ze względu na te, na te soczewki Fresnela, które są tutaj zastosowane. Jak dostanę soczewki, one są bardzo trudno dostępne, chyba trzeba je ściągać, zakrzywiające do stu osiemdziesięciu stopni i rozpraszające światło. Nie, straty praktycznie są znikome, a efekt jest no, niesamowity. Te soczewki są używane w lampach Elektra i w strobosie. Są bardzo charakterystyczne. Także tutaj mamy czterokrotny błysk ten z elektry, ale troszeczkę za wolny. Trzeba by podkręcić, żeby było o dwa herce. Częstotliwość dwa herce, wtedy byłaby taka sama częstotliwość i taki sam pattern jak ma Elektra L B L. I tak powinno mrugać. O, chwila przerwy była i teraz już lampa miga normalnie. Pojedyncze błyski w tym tempie na tym pierwszym patternie byłyby odpowiednie, czyli, czyli tak, ta, taka prędkość byłaby odpowiednia. Chwila przerwy była i teraz znowu. Tak, wibrujące, czy chyba pięcio- czy sześciokrotny jest ten wibrujący, e, wibrujący, mm, wibr-, no nie, nie wysłowię się dzisiaj. Wibrujące światło i pojedyncze błyski. I kolejny. Tutaj się to cały czas świeci. W tamtej drugiej lampie, której aktualnie nie tutaj, jest na zmianę, jest jeszcze druga strona, że można sobie wybrać. Ale gdyby to prawdopodobnie było z tyłu, no to można byłoby powiedzieć, że wymień mnie z lewej strony. No i to jest światło stałe. No tam to niestety w pełnym słońcu, tam to było nagrywane, także kamera też przekłamywała, ale w pełnym słońcu są bardzo dobrze, jest bardzo dobrze widoczna ta lampa, jak jest prawidłowo ustawiona. I teraz to są tryby, po prostu miks. Lampa przeskakuje je wszystkie. Także chyba ten, ten tryb był ciekawy do zastosowania na co dzień. Po prostu lampa automatycznie zmieniała te tryby. <clears throat> Ale jest ich bardzo, bardzo dużo chyba. Jeżeli się nie mylę, to około dwudziestu jest tych trybów. Można policzyć potem i podać, ile jest tych trybów. Miks się liczy jako jeden tryb. W tamtej lampie jest dwadzieścia dwa, jeżeli się nie mylę, po przeliczeniu ich. I tam bardzo dobrze świeci ta lampa na przemian.
Mhm. I to już jest chyba zapętlone kolejne. Tak, już jest zapętlone. I następny. Ten jest bardzo dobry. Tamta lampa ma wolniejszy, jeżeli się nie mylę. Eee, też była przerwa i już leci dalej. Dwa na stronę impulsy, trzy impulsy Wellen na zmianę, trzy impulsy, dwa szybkie i trzeci jest zatrzymany, przytrzymany. Bardzo dobrze widoczny w dzień. Szybkie <clears throat> zmiany, pojedyncze błyski na przemian. Vibro. Teraz mamy cztery szybkie i cztery na stronę. Po prostu to jest, lampa przekłamuje, po prostu jest wibrujące światło. Nie wiem, jak to, jak to ładnie tutaj pokazać. Miało być szybko, ale oczywiście ten filmik będzie trwał. Taki pattern na zmianę. Teraz na przemian. To jest chyba dobrze widoczne. Pojedyncze impulsy z szybkimi przeskokami. I wróciliśmy do punktu wyjścia. No. Także tak to się prezentuje. Włącznik w zapalniczce. Hmm. Oczywiście No i zobaczymy. Bo nie, bo nam mnie nie ustawi dzisiaj tu ostrości. Nie. AXITECH. Mamy ustawienie ostrości głosowe. Sygnalizator S jeden. Jakieś to oznaczenie jest. W każdym razie lampa jest praktycznie nowa. Tutaj trzeba uważać szczególnie na ten przewód, żeby się nie wyrwał, i lampa jest bardzo lekka, co jest to plastik, ale to pozwala, żeby się utrzymała na podszybiu wysoko. Tamta lampa jest metalowa. Nakręcimy jej patterny później. Ta się nadaje na podszybie, tamta się nadaje, w sensie na podszybie wysokie, obok lusterka, na osłonę przeciwsłoneczną, a tamta tylko na podszybie w, od dołu, tam gdzie lampa się może oprzeć. Ale myślę, że jak się wymieni śruby, to będzie, będzie o wiele lepiej. Także tyle ode mnie. Pozdrawiam i zapraszam do innych moich filmów.
A jeszcze tutaj zrobimy sobie modyfikację z tymi soczeweczkami. Myślę, że to się da łatwo wyjąć i stuningujemy sobie tą lampę taką, na taką, jaką powinna być. Natomiast te soczewki są też bardzo dobre, chociaż wygląda to, jakby to była lampa chińska, ale świeci
yy, zgodnie z homologacją niby R sześćdziesiąt pięć, chociaż nigdzie tej homologacji tutaj nie ma. Yy, ale świeci naprawdę, jest różnica, jest różnica pomiędzy chinolami, a których już też miałem bardzo, bardzo wiele, testowałem e, lampy za trzydzieści, za czterdzieści złotych, lampy za dwieście, za trzysta i to jest chyba najdroższa lampa, jaką mam. Kolejna jest Federal Signal Viper. Jak będę miał, to pewnie nakręcę filmik. Tymczasem pozdrawiam i dzięki za oglądanie.